Siemano wam wszystkim. Ja jestem dzisiaj na rybkach, jak widzicie na kanale. Niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą, ja jestem w Belgii. Nie mogę kopać, dlatego nie ma filmów z kopania, no bo tu w Belgii nie wolno. Ale będę wędkował, będę starał się wychodzić na ryby. W tym roku wykupiłem sobie zezwolenie i będę starał się wychodzić na rybki. Także zobaczymy, jak to będzie. A na razie wędkuję, na razie wyszedłem pierwszy raz w tym roku zobaczyć. Będę testował nową odzież termiczną i tą wierzchnią na sobie, co mam. Mam nowe. Testuję też wędkę, nowy kij od Robinsona Toshido, który kupiła mi żona. No i tyle, i lecę, nie przedłużam. Widzimy się przy jakiejś rybce czy czymkolwiek. Nic nie chcę brać na razie. Próbuję na robaczki, bo wiadomo, jest zima, nie ma na rybku. Jakieś takie glistki, jakieś raczki, żabki. Żabki to może tak nie, ale takie żabkopodobne, jakieś larwy. Ale patrzcie na to. Nie wiem, czy to widzicie, ile tu jest złomu. To wszystko, co teraz wędką pokazuję, to jest wszystko złom, rurki, jakieś ogrodzenia. Dla chłopaków, którzy zbierają tam złom w Polsce, dla Jakuba, dla choćby i dla Bociana, choćby i dla Gołąbka, choćby i dla Flaminga, oczywiście dla Mario, dla magnesiarzy, żebyście tu mieli raj. To jest wszędzie złom. <laughs> Wszędzie złom. Pozdrowienia, chłopaki. No, wszędzie złom, ale coś jeszcze zauważyłem ciekawego, nie wiem. Widzę. Tylko pozwólcie, że odłożę wędkę. Zauważyłem tutaj wek. Tutaj jest jakaś płytka. Tu zauważyłem weka od słoika. Wojciech nieraz tam wykopuje jakieś weki. Kaniów czysty wykopuje weki. Jakieś napisy dziwne. Nie wiem. Coś tu pisze. Birds. Coś tam, coś tam. Takie weki. Weki, weki.
Tu jest też taka płytka. O, jakaś płytka z napisem też. Jest tu dużo kratów, rzeczy różnych. O, widełki od rowera. No, patrzcie sobie. O, można rower złożyć. Jest tego ciul. Teraz do wody leci taki raczek. Na czeburaszce 3,5 grama. Patrzymy, próbujemy. Na razie nie ma rybek. Ale patrzcie co tu na oko zobaczyłem. Widzicie? Spławik. Wierzyny ktoś rzucił. Spławiczek. Jakiś dziwny zestaw. Taki. O. Ech. Wyłowiłem ten zestaw. To jest coś takiego. Tu jakaś jakby muszka, ale coś tam. Tu jakieś krętliki, nie krętliki, ciężarki. Nie wiem, tu Belgi pewnie inaczej łapią niż my. Dlatego, ale chowamy do plecaka. Raz, że się nic w tą żyłkę nie zaplącze, żaden ptaszek, a dwa, może się kiedyś do czegoś przyda. Taka larwa teraz idzie. Larwa ważki. Wyos dziadu jeden. Kurde. Gdzie zaraz dzielę. Wiecie, nie chcę wyostrzyć, ja mam zimno i on mi tu szwankuje. Coś takiego. Taka larwa. Raczka zdejmiemy. Nic na niego dziś nie było. Zresztą jak na razie to w ogóle nic nie było. Nie wiem, czy po prostu łokonie nie chcą brać, skoro w Polsce chłopaki łapią spod lodu, to tutaj jednak też powinno coś być, nie? O, taka będzie założona.
Zimno jest, nie wiem, czy ten telefon mi szwankuje od zimna, czy od czego. Jestem przy takich mostach. Tu jest rowerowy, a tu taki samochodowy. Często konie lubią stać w takich mostach. Ten kanał w ogóle nazywa się Żubry. A wiecie dlaczego? Dlatego, że są po jednej stronie i po drugiej stronie mostu dwa takie żubry. Posągi. Jestem pod starym mostem kolejowym. On jest cały ze stali. O, tu ma takie jakieś tryby, nie tryby, różne przekładnie. Wiadomo, już jest stary. Ale nie zlikwidowano go. Stoi. Nie można oczywiście tam po nim łazić ani nic. Ale przynajmniej, nie wiem, czy to widać, ale przynajmniej gołąbki mają gdzie mieszkać. O. Ale tu gniazdują sobie pod tym mostem. Tam siedzi ich kilka. Fajnie. W Polsce pewnie już byłoby to zlikwidowane, rozebrane. A tutaj stoi sobie. Nie wolno tu na to wchodzić, wiadomo, jest zamknięty, ale ptaki gniazdują. Jest okej. Patrzcie na to, nie tylko Polska jest taka, bo narzekamy na nas, na siebie, na Polaków. Ale patrzcie, co się dzieje w Belgii. To są brzegi wody. Jest sam plastik. Nie wiem, czy to widać, ale jest sam plastik. Plastik, plastik. Jeszcze raz. Żarówki, zapalniczki, piłeczki. O, piłeczka dla psa. Dezodoranty. Masa, masa butelek, piłeczek. Ktoś piła komuś piłeczkę. Jest jedna. Tam leży druga żółta obok. Tu następna, następna. Tony, tony plastików, multi. Sami widzicie. Belgia. Piłki, bidony do picia. Ktoś rzucił psu piłkę, pies ma w dupie, nie popłynie. I piłka w wodzie. Kolejna, kolejna. Kolejna. Tony śmieci. Zapalniczek jest najwięcej. Papierosów też jest mnóstwo. Mnóstwo, mnóstwo wszystkiego.
Nie tylko w Polsce. Oczywiście tutaj ja nie będę tego zbierał. O, prezerwatywy całe niezużyte. Ja oczywiście tego nie będę zbierał teraz, bo wiadomo, jestem w Belgii. To nie są moje tereny. Zresztą nie będę się wydurniał ze zbieraniem i w ogóle. W Polsce bym oczywiście coś mógł z tym zrobić. Przeszedłem nad takie jeziorko. Już pokazuję takie jeziorko. Mówię, zobaczę tu, bo na kanałach nic nie brało. Ale niestety jest lód, jest szyba. Dzisiaj był przymrozek, wczoraj był przymrozek. Jest szyba. Widzę, że jest lód. Zresztą widać kołki leżą na wodzie. Ktoś rzucał dzieciaki czy tam. No. Także nici. A tu jest taka ryba. Nie wiem, czy to widać. Szczupak taki w drzewie zrobiony. Widzicie? Fajnie tak ktoś pomyślał. Takiego szczupaczka w drzewie wywiercili. Wytegowali. A także nici tu z jeziora. Nie wiem, co to jest, ale jestem ciekawy. Jakiś bunkier był chyba, czy coś w tym stylu. Otwarte. Nie wiem, co to, ale śmierdzi browarem potłuczonym. Jakaś menelownia. Chyba. Chyba był składzik, tu widzę. No ławka czy coś. Mają składzik chyba nad jeziorem. O, prezerwatywy. Młodzież musiała tu wejść i sobie pobaraszkować trochę. Siemanko. Zapraszam Was do drugiej części filmu. Dzisiaj jest troszkę lepsza pogoda, jest inny dzień. Ostatnio był śnieg, a dzisiaj już go nie ma. Jest fajnie ciepło. No i włączam się też nie bez powodu, bo patrzcie, przyszedłem, dopiero się rozbijam. Rower postawiłem, idę sobie po takim betonie i patrzcie. O, widzicie? Ktoś zgubił przynętę. Fajnie. Nie przedłużam. Lecimy.
Kolejna znajda. Mik. Nie wiem, co to. Myślałem z początku, że to jakiś scyzoryk, ale nie wiem, co to jest. Tu się wciska. Nie wiem, czy to widać. O, tu. O, się wciska. To działa jak scyzoryk, że tu się wciska, a tu się to składa. Tylko wiecie, jedną ręką. Patrzcie, o. Cyk i to się tu składa. Nie wiem, co to jest. Może ktoś kojarzy? Nie wiem. Ja już kończę, przyjaciele. Nic nie złowiłem, nie ma dzisiaj ryby niestety. Ale pochodziłem. Czas spędzony fajnie na świeżym powietrzu. Lecę do domu. A was zapraszam do następnego jakiegoś. Elo.